Nie sposób omówić zasługi i osiągnięcia Bronisława Geremka. Wybitny historyk, który nie zajmował się historią bogatych i możnych, ale historią biednych. Czołowy działacz opozycji demokratycznej w latach 80. Wybitny działacz i polityk w niepodległej Polsce. Do jego zasług należy to, że kierował klubem ówczesnej Unii Demokratycznej i jednocześnie bardzo ściśle współdziałał z rządem Tadeusza Mazowieckiego. Był głównym autorem poprawek do Konstytucji Polski w latach 89-90. Jako minister spraw zagranicznych w rządzie Jerzego Buzka w 1999 roku wprowadzał Polskę do NATO. Jako człowiek był ciepły, życzliwy i pogodny, ale jednocześnie miał niezłomne zasady. Korzystałem z jego wsparcia w kluczowych momentach, wtedy, kiedy odpowiadałem za program gospodarczy demokratycznego opozycji, która objęła władzę w 1989 i 1991 roku, a także między innymi wtedy, kiedy obaj byliśmy ministrami w rządzie Jerzego Buzka. Uważam, że Bronisław Geremek wspaniale zapisał się w polskiej historii.